Z miłości do informacji.
Z miłości do radia.
Program pierwszy Polskiego Radia.
Od pierwszego.
Usłyszenia.
Inni tylko patrzą. Ty przeżywasz naprawdę. Panasonic Viera. Telewizory wielkiego formatu. Poczuj doskonałość obrazu, głębię czerni i płynność ruchu. Panasonic. Ideas for Life.
Po pierwsze, jeśli idziesz na bankiet, musisz sobie kupić garnitur. Po drugie, nie możesz bawić się z pieskiem. Po trzecie, musisz dobrze się zachowywać. Nie możesz odzywać się nieproszony. No, żółty. Żółty?
Czekoladowe M and M's. Lecą w kulki.
Co ja zrobię z taką ilością rozproszonych plam?
Na takie niespodzianki jest Vanish. Nalewamy Vanish na największą plamę. Vanish jest bezpieczny dla tkanin i kolorów, bo nie zawiera chloru. Aby pozbyć się wszystkich rozproszonych plam, Vanish dodamy także do prania, bo sam proszek nie wystarczy. I proszę, nie ma plam. Wszystko idealnie czyste.
Vanish prezentuje Vanish Oxy Action Spray. Chcesz, żeby twoja kanapa wyglądała jak nowa? Vanish Spray do tapicerki doskonale usuwa plamy z materiałów, których nie można wyprać w pralce. Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Odkryj niezwykły smak lata. Spróbuj dużych kawałków owoców zanurzonych w pysznym soku. Obudź swoje zmysły i daj zaskoczyć się Duo Fruo. Tymbark Duo Fruo. Przyjemność kawałek po kawałku.
Reaching out for more that's fun, going up and up for sun. Smile, smile, smile and in and out. Reaching out for more that's fun.
Życie staje się ciekawsze, kiedy możesz sięgać po coś nowego. Dlatego w Orange dajemy Ci szeroki wybór telefonów z gwarancją dobrej ceny w ratach zero procent. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.